Dzień dobry. Ludzie od wieków, od zawsze bali się przyrody, nienawidzili jej, starali się ją niszczyć, palić. Wcześniej, gdy nie mieli jeszcze dużych możliwości, to tworzono bóstwa przyrody i modlono się, aby to, to bóstwo jakoś odpuściło trochę ludziom, bo czuli to zagrożenie, bali się. Natomiast od pewnego czasu z niewiadomych przyczyn część osób nazywa się w miastach ekologami, chociaż w sercach nadal wciąż jest ten lęk przed przyrodą, nadal chcą ją niszczyć, dlatego nie rozumiem, skąd takie wyobrażenie i właśnie prowadzę taką serię vlogów na ten temat, żeby pokazać tą pseudo-miejską ekologię, która nie ma z prawdziwą ekologią nic wspólnego. A zatem zapraszam do oglądania. Ten odcinek poświęcony jest zagrożeniu ze strony szerszeni. Szerszenie są gatunkiem, który w Polsce występował zawsze. Teraz od pewnego czasu straszy się szerszeniami azjatyckimi, bo wiadomo, że jakiś inny nieznany gatunek, no to wywołuje większą panikę, większą, większy lęk i takie wiadomości się dobrze sprzedają, dlatego w mediach są ostrzeżenia. Podobno też no już on przychodzi tak z zachodniej Europy, już do, do Niemiec dotarł, więc kto wie, może niedługo się pojawi w Polsce. Natomiast no, te szerszenie, które mamy, no to są, są nasze, polskie, dobre, pożyteczne i y, należy o nie dbać, bo są częścią przyrody, tak jak wszystkie zwierzęta i, i rośliny. Natomiast miejscy ekolodzy uważają, że y, pszczółki są ok, natomiast szerszenie są nie ok. Y, uważają, że trawniczek jest ok, natomiast łąka już dzika zarośnięta chwastami już nie jest ok. I teraz chciałbym właśnie o tym troszeczkę szerzej porozmawiać. Bezpośrednim motywem do tego odcinka jest tutaj krótki taki materiał, jaki nagrałem. W jednym miejscu ekolodzy miejscy poprosili, żeby zamiast parkingów dla samochodów posiać trawniczki, ale jednocześnie tuż obok wezwano straż pożarną, żeby w mocy prawa wytępić polski gatunek w Polsce, bo trzeba zrobić miejsce dla ludzi. Tak więc taki dualizm straszny, trudny do, do zrozumienia, że z jednej strony tutaj uważamy, że dbamy o ekologię, a z drugiej w mocy prawa niszczymy jakieś zwierzęta tylko dlatego, że, że się ich boimy, że nie rozumiemy, że nie znamy. I chciałbym tylko jeszcze dodać, że państwo jednocześnie oficjalnie troszeczkę Wy-, wypięło się i podkreśla, że będzie finansowało tylko niszczenie w wybranych miejscach, czyli tylko w, dotyczące obiektów publicznych, natomiast w obiektach prywatnych gospodarze mogą na własną rękę te owady tępić. Zresztą jeżeli pójdziemy do sklepu, to mnóstwo jest takich preparatów, które pozwalają niszczyć owady latające. Tutaj nie będę oczywiście dodawał, że, że cierpią i te pożyteczne, nie, nie tylko te niepożyteczne, jak w ujęciu takim tych właśnie pseudoekologów. Ale ogólnie problem jest taki, że Polska, która z jednej strony tak głośno popiera wszystkie ekologiczne kwestie, potępia Brazylię za wycinanie lasów tropikalnych, staje w obronie klimatu, jednocześnie w mocy prawa finansuje niszczenie, niszczenie gatunków polskich.
To, co miejscy ekolodzy robią, jest niczym innym niż to, co cała ludzkość robiła od zarania swoich dziejów, czyli segreguje zwierzęta i rośliny na te, które są akurat przy, przydatne, pożyteczne, od tych, które się ludziom nie przydają w danej chwili. To oczywiście się zmienia, bo czasami jakieś inne gatunki są lepsze. Natomiast wiele z takich gatunków, które uznaliśmy za zagrażające, zostało wytępionych i bardzo łatwo tak ludziom mówić, że palimy dżunglę amazońską, niszczymy te lasy tropikalne, dziewicze. Natomiast no, dla nich, weźmy sobie pod uwagę, że dla ludzi, którzy tam mieszkają, dla nich jest to zagrożenie i ograniczenie bardzo duże. No, nie wiem, czy tak w Polsce ludzie chcieliby, żeby jakieś węże panoszyły się po mieście. Myślę, że tak samo właśnie by podeszli jak do tych szerszeni, które są bezwzględnie niszczone, chociaż są częścią przyrody. Zatem kilka faktów. Zacznijmy od tego, że szerszeń też zapyla, tak jak pszczoły, więc stwarzanie jakiegoś tutaj wizerunku, że to jest mordercze stworzenie, które trzeba wytępić za wszelką cenę, jest niewłaściwe. Ponadto trzeba powiedzieć, że szerszenie nie odżywiają się pszczołami, tak? To jest po prostu zwykła walka międzygatunkowa, natomiast odżywiają się, to bardzo ciekawe, na przykład komarami, muchami, których teraz w mieście, odkąd zaczęliśmy na przykład w Warszawie zbierać odpadki do
biorecyklingu, czyli takie resztki żywności, tych much pojawiło się w mieście bardzo dużo. Jeżeli nie będzie szerszeni, to kto te muchy wyłapie? I jeszcze trzeci taki fakt oczywisty, że szerszeń, jeżeli nie jest atakowany, to sam z siebie nie jest agresywny. Jeżeli ktoś zajmuje się biologią, pracuje ze zwierzętami, to wie, że ta agresja u zwierząt jest po prostu efektem lęku przed ludźmi i zagrożenia, jakie ludzie wywołują. No, tak jak zacząłem na, na początku filmu, my bardzo dobrze doskonalimy metody walki z przyrodą. Początkowo było to wypalanie, później strzelanie do dzikich zwierząt, które nam zagrażały. No, w wielu krajach, gdzie były zwierzęta niebezpieczne, wytępiane. No zresztą w Polsce teraz tak tutaj czujemy się, że w, jesteśmy przodownikami w ochronie przyrody. Tymczasem no, polskie zwierzęta, które zagrażały ludziom, wilki, niedźwiedzie, no praktycznie wytępione zostały. Dlaczego teraz dziwimy się, że jeżeli w jakimś kraju grasuje lew, tygrys, rekin, to że oni nie, ma, nie mogą się bronić przed przyrodą. My już tutaj się obroniliśmy, wszystko, co stwarzało nam jakieś zagrożenie, wytępiliśmy i teraz czujemy się bezpiecznie i możemy udawać pseudoekologów, sadząc trawniczki, sadząc drzewa w mieście, ale te działania, trzeba jasno mówić, nie mają żadnego związku z ekologią, nie są w jakiś sposób przydatne dla przyrody, stwarzają tylko taki wizerunek i poczucie u człowieka, że, że jest miły dla przyrody. Tymczasem w żaden sposób nie jest miły dla przyrody, nie pomaga. A trawniczek w mieście no, ładnie wygląda estetycznie, ludzie lubią spędzać czas, natomiast no, same trawniki, trzeba przyznać, są jedną z takich naj, najbardziej wymagających upraw i no, w, w niektórych miastach, na przykład w Warszawie, już, już to zauważono i coraz częściej w wielu obszarach przechodzi się na łąki w mieście, bo to jest znacznie bardziej ekologiczne, chociażby z tego względu, że taki trawniczek trzeba co kilka tygodni kosić, a kosiarki jak na razie są zasilane ropą naftową, która no, nie, nie trzeba tutaj tłumaczyć, do czego prowadzi. Jeszcze takie krótkie wyjaśnienie. Pszczoły tak bardzo lubimy, dlatego że zapylając Kwiaty dzielą się z nami miodem. Tymczasem gatunków, które zapylają, jest bardzo dużo i niekoniecznie bez pszczół dobrze moglibyśmy sobie również dać radę z, z innymi gatunkami, ale ten tak szczególnie lubimy właśnie, bo możemy wykorzystywać. Czasem właśnie takie szerszenie, które są agresywne, które stają w swojej obronie, już pomimo to, że zapylają, to ich nie lubimy i trzeba wytępić, wzywać straż pożarną i niszczyć gniazdo.
Często się mówi, że przyrody nie możemy zostawić teraz samej sobie, bo już dokonaliśmy tak znaczących ingerencji, że przyroda sama się sobą nie zajmie, będzie ten balans, równowaga jest tak zaburzona, że niektóre gatunki zwyciężą. Nazywane są już teraz nie jako zagrażające, tylko żeby to brzmiało lepiej, nazywane są inwazyjnymi. Ja oczywiście się z tym nie zgadzam, bo przyroda sobie bardzo dobrze radzi nawet w takich sytuacjach. Natomiast dla osób, które chciałyby się poczuć lepiej, taki tutaj w tle właśnie jest przykład poprawnej ekologii, takiej akceptowalnej, mianowicie wyrównywanie szans między gatunkami. Jeżeli widzimy, że taki gołąb miejski jest gatunkiem, który no, bardzo nadmiernie wręcz rozprzestrzenia się, a cierpią na tym wróble, to możemy takie karmniki tworzyć, które troszeczkę wyrównują szanse obu gatunków, nie niszcząc jednych, a wspomagając drugie. Warto y, pracować nad takimi y, zdrowo ekologicznymi zachowaniami i w taki poprawny sposób pomagać przyrodzie, która i tak w miastach, i tak w miastach ma trudno. Jeszcze taka jedna mała zagadka. Proszę spojrzeć na te dwa drzewa i powiedzieć, czym one się różnią. Jedno tutaj ma takie naturalne dla lipy odrosty, drugie ich nie ma. Mianowicie różnica jest bardzo prosta. Pierwsze zostało już wypielęgnowane przez miasto, a drugie nadal jest w takiej wersji naturalnej, dzikiej. Jeszcze tutaj nie przyszedł ogrodnik i nie wyciął, natomiast możemy być pewni, że jak nie w tym roku, jak nie zdąży, to w przyszłym roku to wszystko wytnie, żeby drzewa były tak, jak w książce wyglądają, bo, bo ci pseudoekolodzy miejscy to znają przyrodę z książek, z, z rysunków, no bo y, przyrody takiej prawdziwej to chyba nie poznali. Inaczej by preferowali prawdziwą przyrodę, a nie takie sztuczne ogrodnictwo miejskie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.